Ten materiał miał ukazać się wcześniej, ale ekstrakcja zęba mądrości skutecznie pokrzyżowała moje plany. Końcówka każdego roku, oprócz możliwości skonsumowania zatłuczonego karpia czy podziwiania sylwestrowych fajerwerek, jest pretekstem do sporządzenia rankingów, które mają na celu podsumować przemijający rok. Zmobilizowany nie mógł przegapić tej okazji i dzisiaj prezentuję Wam 8 najlepszych smartfonów 2016 roku. Zanim jednak zaczniemy, napomknę tylko, że niebawem pojawi się kilka takich rankingów, więc subskrybuj!
Więc subskrybuj. Miejsce ósme. OnePlus 3T.
Czyli odświeżona wersja trzeciej generacji zabójcy flagowców. Za wydajność urządzenia odpowiada najnowszy Snapdragon 821 i 4 lub 6 GB pamięci RAM. Do innych plusów OnePlus 3T można zaliczyć fenomenalny design, ekran AMOLED, aparat czy nakładkę systemową Oxygen OX, która w dużym stopniu nawiązuje do czystego Androida. Dobrze spisuje się również bateria o pojemności 3400 mAh, którą można naładować do 60% w zaledwie 30 minut dzięki technologii Dash Charge. A to wszystko za rewelacyjną cenę 2000 zł. Do pełni szczęścia zabrakło wodoodporności, wyższej rozdzielczości ekranu czy slotu na kartę SD.
Miejsce siódme. Mate 9.
Omawiając najnowszego flagowca od Huawei'a, byłem w rozterce. Z jednej strony chciałem ten smartfon umieścić wyżej w rankingu, ale pewne rzeczy mi na to nie pozwalały. Upakowanie 6-calowego wyświetlacza w obudowę iPhone'a 7 Plus robi wrażenie, ale tak duży ekran aż prosi się o rozdzielczość 2K. Tym bardziej, że inne parametry wyświetlacza są na najwyższym poziomie. Wrażenie robi również potężny Kirin 960, bateria o pojemności 4000 mAh czy ulepszona nakładka systemowa. Jednak aparat nie okazał się tak dobry, jak zapowiadano, a bateria również rozczarowuje. Inne braki tego smartfona to wspomniany wcześniej brak rozdzielczości 2K, wodoodporności czy ładowania indukcyjnego.
Miejsce szóste. HTC 10.
Po nieudanym HTC M9 i żenującym A9, HTC dało nam wreszcie flagowca z krwi i kości. HTC 10 to jeden z najlepszych, a zarazem jeden z najbardziej niedocenianych smartfonów tego roku. W swoim najnowszym smartfonie Tajwańczycy poprawili wszystkie wcześniejsze niedoróbki. Miejsce pod ekranem zostało zagospodarowane. Smartfon otrzymał rozdzielczość 2K, a aparat przestał być piętą achillesową HTC. Do selfie służy tutaj 12-megapikselowa matryca. Do tego ikoniczny wręcz design, rewelacyjna nakładka systemowa czy fantastyczna jakość dźwięku. Nie zabrakło również certyfikatu IP, który uchroni smartfona przed ulewą lub zalaniem.
Miejsce piąte. iPhone 7 Plus.
Spodziewaliście się iPhone'ów na wyższym miejscu? Mam nadzieję, że nie, bo iPhone 7 Plus okazał się przynajmniej dla mnie niemałym rozczarowaniem. Owszem, najnowszy procesor A10 Fusion nie ma sobie równych, dwukrotnie bezstratny zoom optyczny czy wodoodporność to super sprawa. To samo tyczy się głośnika stereo czy najnowszego iOS-a. Są jednak wady, a w zasadzie jest ich bardzo dużo. Prawie niezmieniony design, brak slotu na kartę SD, brak rozdzielczości 2K, ogromne ramki nad i pod ekranem, czy brak szybkiego ładowania, o bezprzewodowym nawet nie wspominając. No i ten nieszczęsny mini jack. Do plusów nie mogę również zaliczyć nowego Haptic Engine, który mnie po prostu irytuje. Miejmy nadzieję, że za rok, czyli w 10. rocznicę prezentacji pierwszego iPhone'a, Apple przygotuje więcej wodotrysków.
Miejsce czwarte. Google Pixel.
W tym roku Google zdecydowało się uśmiercić serię Nexus, ale w zamian zaoferowali nam Pixele. I choć zdania na temat designu tych smartfonów są podzielone, nie ma wątpliwości co do tego, że jest to najlepiej działający smartfon z Androidem. Stąd czwarte miejsce w moim rankingu. Przyczynił się do tego również najnowszy Snapdragon 821, ekran AMOLED o rozdzielczości 2K, a także wspaniały aparat, wyposażony w takie technologie jak HDR+, czy elektryczna stabilizacja obrazu. Wisienką na torcie jest obsługa gogli do rozszerzonej rzeczywistości Daydream View. Do wad tego smartfona mogę zaliczyć brak slotu na kartę SD, wodoodporności czy chociażby horrendalnie wysoką cenę.
Miejsce trzecie. LG V20.
W tym roku LG zaliczyło epicką klapę z G5. Na całe szczęście Koreańczycy naprawili swój błąd, wydając na rynek drugą generację serii V. Tym razem plastikową obudowę zastąpił metal. Nadal jednak mamy do czynienia z wojskowym certyfikatem i wymienną baterią. Jest też oczywiście drugi ekran, który znacznie zwiększa produktywność smartfona. Szerokokątny obiektyw przydaje się do fotografowania architektury, a quad DAC zostanie doceniony przez audiofili. Jakie wady? Na pewno dość średnia bateria, brak wodoodporności czy najnowszego Snapdragona 821. Jednak LG V20 jest tak napakowany technologią, że wady te nie mają żadnego znaczenia.
Miejsce drugie. Moto Z Force.
Przez jakiś czas zastanawiałem się, czy nie umieścić Moto Z Force na pierwszym miejscu rankingu. Wyświetlacz wykonany w technologii Shatter Shield, dzięki czemu jest odporny na stłuczenia, no i modularność w tym smartfonie po prostu wymiata. Wystarczy chwila, aby przeistoczyć Moto Z w projektor, głośnik czy chociażby aparat z dziesięciokrotnym zoomem optycznym. Inne parametry smartfona również nie pozostawiają wiele do życzenia. 5,5-calowy wyświetlacz AMOLED o rozdzielczości 2K, topowa wydajność, świetna bateria, bardzo dobry aparat, no i ten design. Na minus natomiast mocno wystający obiektyw aparatu, palcująca się obudowa czy brak portu mini jack.
Miejsce pierwsze. Galaxy S7 Edge.
No i nareszcie dotarliśmy na sam szczyt rankingu. Z miejscem pierwszym miałem najmniejszy problem, bo w tym roku Samsung po prostu pozamiatał. I nie chodzi mi tutaj o wspaniałą matrycę Super AMOLED, którą spokojnie można nazwać najlepszą na rynku, czy też Exynosa 8090, który w dalszym ciągu wygrywa z najnowszym Snapdragonem. Nie chodzi mi też o aparat, na którego można liczyć w każdych warunkach. Chodzi o to, że Galaxy S7 jest pod każdym względem lepszy od swojego poprzednika. Lepiej skonstruowana obudowa, zwiększona pojemność baterii, dodanie slotu na kartę SD, wodoodporności, Always on Display, Game Launcher, chłodzenie wodne, technologia Dual Pixel, szybkie bezprzewodowe ładowanie, czy chociażby ulepszone oprogramowanie, które z aktualizacją do Androida Nougat zinkorporuje wiele feature'ów z Note'a 7. Nie można również zapomnieć o Gear VR-ze, dzięki któremu można zanurzyć się w świat wirtualnej rzeczywistości. Nie ma jednak smartfonów bez wad i Galaxy S7 również ma ich kilka. Możemy do nich zaliczyć palcującą się obudowę, brak najnowszego portu USB typu C, nieaktywny skaner linii papilarnych, czy chociażby słaby głośnik. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o najlepsze smartfony 2016 roku. Pamiętajcie o tym, aby dać łapkę w górę i subskrybować kanał, bo niedługo kolejne materiały. Bardzo mi też pomoże udostępnienie tego materiału na mediach społecznościowych. W komentarzach napiszcie, czy zgadzacie się z moim rankingiem. Tymczasem ja się z wami żegnam. Życzę wam wesołych świąt i do zobaczenia.
Do zobaczenia.